I jak ja się czuję? Jak debil jebany, rozumiesz? Jak głupek. O. No dobra. Gdzie ty masz tego swojego streama tu? Tu już...
Co ty mojego vloga oglądasz? Po co?
Tak, robimy ci update. Ja ci powiem, co myślę, szczerze. <laughs> O.
Ej, ktoś mi napisał komentarz, żeby mnie w życiu nie zatrudnił do żadnej pracy grabienia liści i sprzątania. Pod tym vlogiem.
No i?
No śmieszne uważam.
No uśmiałem się.
Cześć, witam Was w nowym vlogu. Ten vlog będzie taki zwykły, domowy, po prostu kilka dni z mojego życia. Ja na co dzień nie mam jakichś wybitnych przygód, mało się dzieje, po prostu mam takie zwykłe życie. Więc dajcie mi znać po zobaczeniu tego odcinka, czy takie vlogi też się Wam podobają. Nadszedł czas,
Tutaj to było takie wyciszenie głosu, to ci mówiłem, że takie nagłe.
Ale specjalnie to zrobiłam.
Dlaczego?
Dlatego, że tam jechał bardzo głośny samochód i nie dało się tego inaczej ogarnąć.
Okay.
żeby ogarnąć nasz ogród.
Uważam, że wstęp jest mimo wszystko nudny. Taki ten.
No, to, to ja wiem, że ty tak uważasz.
Powinien zrobić z dwa fikołki i tak dalej i wtedy, wiesz, pomalować włosy na różowo.
Mnóstwo jest pracy tutaj.
Za przemalować.
Ja się postaram chociaż podjazd ogarnąć i jakieś ścieżki, bo myślę, że zgrabienie
I na przykład już wcześniej mogła być ta przebitka, nie? I już jak ogarniasz.
wszystkich tych liści zajęłoby mi kilka dni.
Tak, ale wiesz, jak ja bym się słuchała wszystkich twoich porad, to ten vlog trwałby dziesięć minut, a ludzie po prostu czasami sobie chcą usiąść na trochę więcej czasu i w spokoju coś zobaczyć, a nie, że zaraz muszą szukać czegoś innego.
Wiem, no uczę cię trochę asertywności, żebyś odpowiadała, żebyś mi tutaj wojowała z moją opinią.
No, to ci odpowiem.
Dobrze, dobrze.
No.
Tutaj ważna rzecz. Tutaj jednak jedną poprawkę ja mówiłem, żeby wprowadziła, bo ona, ona pokazywała to grabienie trzy razy dłużej, nie?
Nieprawda.
<laughs>
Ale ty głupoty opowiadasz.
No jak nie?
Nieprawda, kilka sekund było.
Było, było chyba...
I pasowało bardzo dobrze do muzyki. Ty gadasz straszne głupoty.
Było dwa, z dwanaście grabnięć, z sześć worków. Było, było. Ja ci mówiłem, że trzeba obciąć z trzydzieści procent.
Nie.
Piękna dzisiaj pogoda. Pieski mi towarzyszą cały czas, chociaż śpią, ale to nie szkodzi. Fajnie, że są.
Co?
Co cię tak śmieszy?
Nic. Że cię troluję.
Jest tyle tych liści, masakra. Naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Bo też się, wiesz, gadałem z nimi, że podobno Andziaks z ludźmi, że Andziaks podobno montuje sama.
No.
I zobacz, ja teraz przejrzałem i jest taka możliwość, tylko że zobacz, widzisz, ona robi, że jest jedna scena, że ona nie musi montować, dlatego ona tego vloga może zmontować w dziesięć minut.
No. No. Ja wiem, ja czaję to, tylko wiesz, na przykład co ty mi mówisz?
I to ma sens.
Jak ja zrobiłam wstęp, w którym nie było żadnych przebitek przez jedną minutę, to ty mi powiedziałeś, że muszę coś dodać, że to jest nudne, że to nie może takie być. Więc ja nie mogę robić vlogów takich jak Andziaks, bo ty powiesz, że one są do dupy i że tego nie mogę udostępnić.
A jestem wymagający.
Więc dlatego tak to wygląda, jak wygląda. No dobra, dawaj dalej.
Już wyrzuciłaś żółć.
Tak.
Spokojniej, spokojniej. Chill.
No bo ty potem nie porównujesz na przykład, nie wiem, do Andziaks czy do Ma- Makówki, a one zrobią
Chill. Poczekaj,
Cześć kochani, witam Was już
zupełnie...
poczekaj, poczekaj, bo ty już y, oddychaj.
prawie.
Oddychaj. Rozmawiamy teraz na inny temat.
No.
Nie porównujemy warsztatu, bo ja ci staram się wyrobić warsztat, żebyś się uczyła robić przebitki, bo jesteś na etapie nauki. Natomiast teraz rozmawiamy na długości montażu, bo ty masz cel.
No.
Chcesz robić vlogmasy. Ja ci się teraz tłumaczę, że żeby robić vlogmasy i się wyrabiać, to musisz montaż zrobić krok do tyłu, bo twój montaż zajmie dwa dni. A żeby robić vlogmasy, trzeba wypuszczać odcinek codziennie.
Tak.
Żeby wypuszczać odcinek codziennie, nie trzeba montować co dwa dni. Dwa dni nie trzeba montować, tylko trzeba montować co godzinę. Dlatego, jeżeli chcesz robić vlogmasy, to nie możesz się bawić w przebitki, tylko musisz robić sklejkę, bo inaczej nie będziesz miała czasu. Więc się nie nakręcaj i nie ciśnij, że ja cię porównuję do tego, do tego, do tego. Bo jakby sorry, ale Makówka robi o wiele słabsze vlogi warsztatowo. I tu w ogóle nie ma co gadać, nie? Że tak ciężko, ciężko mi to drażni coś takiego, nie? Powiem ci coś, na przykład, no zobacz, musisz bardziej wyluzować z vlogami, żeby robić częściej. Ty później przychodzisz na streama, porównujesz mnie do Makówki.
Nie, nieprawda.
I mi się wtedy, kurwa, odechciewa żyć i odechciewa wszystkiego, nie? Bo mnie coś takiego boli.
Nieprawda, Sylwek.
Jeżeli ja ci coś mówię i później chcesz to zacytować na streamie, zacytuj jeden do jednego. Co powiedział Sylwester? Że Makówka dzięki temu, że robi słabsze vlogi, może je wypuszczać częściej. Kropka. Nie oznacza to Makówka lepsza, Makówka jest inna. A ty często bierzesz coś i tak bardzo do siebie. I mi jest wtedy kurwa źle z tym, nie? Serio jest mi wtedy z tym źle.
Przykro mi, że się tak czujesz.
O Boże.
Natomiast często jest tak, że ja chciałabym coś zrobić gorszej jakości, na przykład z montażem, ale ty mi potem mówisz, że to jest słaby montaż, nie? Więc ja mam taki dysonans.
No bo ja ci daję zawsze szczerą opinię.
No dobrze, no ale...
Jeżeli montaż jest słaby... Poczekaj, jakby ci to wytłumaczyć. Tak. Rozrysuję ci to w pańcie. To...
Nie, weź przestań, ja wiem, o co ci chodzi, tylko ja ci też staram się wyjaśnić, dlaczego ja mam taki dysonans, bo ty raz mówisz jedną rzecz, potem mi mówisz drugą.
Nie, rozrysuję ci to, naprawdę ci to rozrysuję w pańcie. Bo ty nie rozumiesz pewnych rzeczy. Czekaj. <laughs> Patrz.
Zobacz. Masz wskaźniki. Możesz sobie wybrać. Masz tak, tak i tak, nie? I tu masz tak. Jakość montażu. Tutaj masz na przykład, to jest pierwsze, tutaj masz na przykład e, ilość publikacji w tygodniu. A tutaj masz na przykład trzeci, dajmy mm, atrakcyjność vloga, nie? Czy że na przykład fajne jakieś rzeczy, że przykuwające uwagę, jakieś wyjazdy i tak dalej, co, cokolwiek.
No.
Jeżeli, ale o, to jest ważne, że jako początkujący twórca, to ty masz do wykorzystania, gdzie jest kwadracik? Masz sobie sześć kwadracików do wykorzystania, nie? Widać te kwadraciki, widać. I teraz tak, jeżeli pójdziesz w jakość montażu, e, zaznaczanie, nie, nie, bez tego, zaznacz przezroczyście. Kurwa!
Nie przeklinaj.
O, jeżeli pójdziesz w to kwadracikami, nie?
No.
W jakość montażu i jeszcze na przykład pójdziesz, żeby vlog był atrakcyjny, czyli musimy gdzieś jechać, to na to idzie czas i nie możemy sobie pozwolić, żeby często gdzieś jechać, to zostaje tylko jedna publikacja w tygodniu, nie? I żeby była jasność, to nie jest złe. To nie jest złe. To, że ja ci powiem za mało publikacji w tygodniu, to nie oznacza vlogi złe, bo ty to tak rozumiesz. To jest, to jest obiektywna moja, moje zdanie, może subiektywne, że jest mało ilości publikacji w tygodniu.
Nie, ja tego tak nie rozumiem.
Natomiast jak pójdziesz sobie w, w trzy vlogi w tygodniu, o, bo chcesz robić, albo chcesz robić vlogmasa, czyli pięć w tych, to na jakość montażu zostaje najniższa. Co również nie oznacza, że źle. Inaczej, też dobrze. Inna, inny rodzaj rozwoju wybierasz wtedy. Na tym to polega. Jak ja, ja ci wtedy powiem, montaż kiepski. To nie oznacza, że musisz zmienić montaż, tylko że wybrałaś tą drogę. Rozumiesz?
No dobrze, ale...
A ty to wszystko odbierasz, każdą rzecz, którą ja ci gadam. Jak montaż jest zły, to ci mówię, że montaż jest zły. Rozumiesz? Tylko musisz wybrać, czy chcesz iść w ilość publikacji, czy chcesz iść w jakość publikacji, czy chcesz iść w atrakcyjność. Atrakcyjność to polega na tym, że na przykład, nie wiem, pokazujesz podróże.
To jasne, możesz pokazywać jedną podróż na dwa miesiące, bo nie wyjeżdżamy codziennie, nie?
Mhm.
Nie jesteśmy vlogiem podróżniczym. I o to chodzi, że ty, jeżeli chcesz...
No dobrze, ale na przykład w tym tygodniu ja poszłam w ilość, tak?
Patrz.
Wypuściłam tego drugiego no, vloga dosyć szybko.
No ale to, to, to dalej nie jest to.
A i tak mi mówiłeś komentarze różne na temat tego montażu, że początek jest zły i tak dalej.
No tak. No proszę, da...
A ja ci powiedziałam, że i tak chcę to wypuścić, bo chcę właśnie zacząć robić szybciej, tak?
Proszę. Dałaś mi odcinek.
Żeby nie były turbo dopracowane, tylko żeby było ich więcej.
Poczekaj. Jeżeli przyszłaś do mnie i mówisz, Sylwek, wysłałam ci odcinek. Ocenisz?
Mhm.
To jak ty mi mówisz, Sylwek, oceń odcinek, to ja mam go ocenić i jak ja słyszę oceń, to oznacza to dla mnie yy, powiedz, co może być lepsze. I co ja ci powiedziałem na temat tego odcinka? Możesz pokazać te wiadomości, to żeby, żeby ludzie też zrozumieli mój ból. Że jestem z ciebie dumny, że zajebiste przejścia, że się zajebiście rozwinęłaś, ale możesz dać przebitki w piątej sekundzie.
Twój ból!
Co ty zapamiętałaś z tego? Sylwek powiedział, że vlog chujowy, że muszą być przebitki.
Nie, nie, chwila, chwila, dobra. Wszystkie te wiadomości były bardzo piękne i ja uwzględniłam wszystkie twoje uwagi.
No dobrze, dobra, poczekaj, poczekaj, zatrzymajmy się, zatrzymajmy się tutaj.
Wszystko uwzględniłam. Zrobiłam troszeczkę inny początek.
Czy do momentu, kiedy nie powiedziałem, że cię chwaliłem, czy ty to pamiętałaś i o tym powiedziałaś? Nie. Ty powiedziałaś, że powiedziałem, że vlog chujowy i że kazałem, że kazałem inaczej zmontować.
Nie, nie powiedziałam, że chujowe. Ja nie używam przede wszystkim takich słów, więc mi nie wmawiaj, że używam takich jakichś słów, których ja nigdy nie używam.
<laughs> Ja pierdolę.
Jeszcze publicznie. Dodatkowo to tak. Zrobiłeś mi te uwagi, ja je wszystkie uwzględniłam i poprawiłam, ale mi chodzi o to, że ty po tym już, po tych wszystkich, po całej tej rozmowie, jak już miało przyjść do publikacji, to ty mi mówiłeś, że no, wczoraj to zobaczyłem, początek jest taki i taki, tamto za długo, tamto siamto. I to już było po tych całych naszych konwersacjach, ja już wszystkie twoje uwagi uwzględniłam. Okej? I co, nie było tak?
To dalej, dalej to nie jest poziom Magikali.
Powiedz teraz.
Dalej. Jeżeli chcesz, żeby ym, przyciągać kontrowersją, musisz mocniej, mocniej musisz, mocniej.
Ja nie mam zamiaru kontrowersją przyciągać, człowieku. Nie, dobra, coś chcesz jeszcze robić razem, czy yy, nie? Oglądamy tego vloga?
Oglądamy.
Ja będę robić sobie tak, jak ja uważam.
Patrz.
Postaram się zrobić jak najlepszy montaż, nawet publikując więcej, bo mi na tym zależy.
Poczekaj, spokojnie, spokojnie, daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć, spokojnie. Jeżeli chcesz robić vlogmasy, one nie mogą być dobrze montowane. Nie mogą być.
Dobrze, tylko że od razu, ja już to kilka razy mówiłam i tam odpisywałam na komentarze, ja nie będę robić vlogmasa codziennie, bo ja nie dam rady. Więc to nie będzie tak u mnie, że będzie codziennie film.
Według mnie powinnaś nie robić vlogmasów.
Według mnie jest za wcześnie. Taka jest moja opinia. Według mnie jest za wcześnie na vlogmasy. Ty musisz na razie warsztatowo i no uważam, że wtedy będzie bez sensu grudzień, będziesz tylko skupiona na nagrywaniu. Sobie, o, na przykład twoim celem powinno być dwa ym, odcinki w grudniu tygodniowo.
Tak, ale ja myślałam, żeby robić dwa, trzy.
I proszę. Co tam Damcia?
Ale żeby to i tak było świąteczne i nawiązujące do świąt. I myślę, że ludzie i tak byliby
Tak, ale to nie są vlogmasy. Vlogmas oznacza, poczekaj, bo też, też mnie nie rozumiesz. Vlogmas z definicji, dlatego co ja ci, ja ci mówię, ja ci mówię coś takiego.
Mhm.
Nie nagrywaj vlogmasów. A ty, będę nagrywała dwa w tygodniu.
Nie, mówię, że dwa, trzy postaram się często.
Vlogmas. No i to jest właśnie to. Czym jest vlogmas? Vlogmas jest to daily. Daily świąteczne. Czekaj, no wpiszę ci to w Google.
Dobrze, Sylwester. W twojej definicji to tak, ja nie będę robiła vlogmasów, dlatego że ja nie będę publikowała codziennie, dlatego że jeszcze się nie czuję na siłach na to i się po prostu nie wyrobię.
Okej. O, czekaj, już tu mam. Gdzie to jest? Nie zapisuj. O, masz. Co to jest vlogmas? Po, pole, wyzwanie polegające na publikowaniu codziennie jednego filmu wideo w zakresie od, jed, od pierwszego do dwudziestego piątego grudnia. I ja ci mówię tak, nie rób vlogmasów, rób normalne vlogi grudniowe. A ty, będę robiła vlogmasy i się ze mną kłócisz, a tak naprawdę potwierdzasz to, co ja mówię, że nie będziesz robiła vlogmasów.
Dobrze. A teraz wpisz y, pytanie, czy vlogmasy mogą y, być, muszą być codziennie, czy mogą być na przykład co dwa, trzy dni? Zapytaj czat.
Czy vlog, czy z definicji powinny być?
Nie, to nie zadałeś mojego pytania.
No ale jak zadam czat, czy mogą być, no to on powie, tak, mogą być, bo to ty decydujesz.
Bo jest wiele twórców, którzy nie robią filmów codziennie, tylko sobie robią właśnie...
To wtedy to nie są vlogmasy, tylko to są yy, vlogi grudniowe.
Dobrze, to ja będę robiła vlogi grudniowe. W takim razie.
Nie chciałem się z tobą pokłócić. A czuję, że się pokłóciliśmy, nie?
Ja się nie czuję, po prostu mamy inne zdanie, nie? Jak bardzo często.
Powiem ci, co mnie, powiem ci, co mnie boli ogólnie.
No, słucham.
Boli mnie to, że jeżeli ci daję sześć pochwał, bo ci mówię, możesz pokazać te wiadomości. Powiedziałem, że jestem z ciebie dumny. Powiedziałem, że zajebisty progres, że fajne przejścia, że fajne ujęcia, że widać, że się uczysz nowych rzeczy. Pięć dałem ci pochwał, ale powiedziałem, że skróć trochę wstęp. Ty zapamiętujesz, że się przyjebałem do vloga i mu- musiałaś skrócić wstęp. Że jak działa twój umysł, że nawet jak ja ci zarzucę pięć pochwał, Ale jeden jakiś mały rzecz, że weź tam, skróć o sekundę coś. Ty zapamiętujesz po kilku dniach tylko, że było skróć coś, że były poprawki. I to jest lipa, nie? Ja uważam, że to jest lipa, że twój umysł zapamiętuje tylko tą negatywną rzecz, a te pozytywne się rozmyły, nie? I, i teraz ci powiem, jak, jak ja zadziałam psychologicznie, nie? Na przyszłość, jeśli mi się uznam, że kurwa, ta scena jest słaba, to ja ci tego nie powiem. No bo po co mam ci to powiedzieć, skoro w tobie to później siedzi? Dla swojego świętego spokoju oraz dlatego, żeby ci było przyjemnie, nie powiem ci, nie dostaniesz ode mnie już szczerej opinii.
Uważam, że teraz tak mówisz, ale i tak tak nie będzie.
Boże.
Bo już wiele razy mi coś takiego mówiłeś, ale mi nie chodzi o to, że ty wtedy mi powiedziałeś jedną rzecz, która była źle, tylko już dzień przed publikacją, Sylwester. Dzień przed publikacją, jak ja już nic nie mogłam zmienić, bo film był gotowy, ty mi wtedy zacząłeś gadać.
Dobra, dziękuję. Dziękuję za wspólnego streama. Ja już sobie postreamuję sam w spokoju. Jakby ja ci powiedziałem, że doprowadzisz do sytuacji, w której... Bo to nie było tak, że ja przyszedłem i ci mówię, pokaż mi vloga. Tylko ty powiedziałaś, Sylwek, wysyłam ci, bo ciebie tutaj nawet nie było, Sylwek, wysyłam ci vloga, powiedz, co poprawić. Oceń, co tam można zrobić lepiej. I ja ci powiedziałem tylko jedną rzecz. Vlog fajny, ale skróciłbym wstęp. Ty teraz tu przyszłaś i powiedziałaś, że cię porównuję do tej, do tej, do tej i tak dalej.
Sylwester, nie, bo ty jakby z jednej strony chcesz, żeby te vlogi były jak najlepsze, ja to bardzo cenię, ale z drugiej strony chciałbyś, żebym ja robiła to codziennie. I mi się właśnie to już wiesz, jakby ja nie, nie jestem w stanie spełnić tych wszystkich jakby oczekiwań, więc
Dobra, okej, okej. Zobacz, teraz to. Chcesz, żebym robiła vlogi codziennie.
chciałbyś, żebym robiła bardzo często, tak?
Dobrze. Czy ja, czy ja od tego miesiąca ci nie mówię, żebyś wyluzowała i robiła rzadziej, bo za bardzo się na tym skupiasz? Powiedz mi tak szczerze. Czy nie mówię przez cały miesiąc, żebyś wyluzowała z vlogami? No słucham.
Tak, czasami tak mówisz, ale potem są też y, na przykład y, rozmowy, że za mało dodaję.
Z czego, wyni- z czego wynikają te rozmowy? No z czego wynikają? Przychodzisz i mówisz, Sylwek, mało zarabiają te vlogi. Co zrobić, żeby zarabiały więcej?
Bo mało zarabiają.
Sylwek mówi, żeby zarabiały więcej, musisz częściej dodawać.
Tak, ale no to już porozmawialiśmy o tym, ale potem ty i tak mi przychodzisz i mówisz, że muszę więcej robić.
Ale po, poczekaj, zobacz, zobacz jak ja się czuję, nie? Przychodzisz, przychodzisz do mnie i pytasz, Sylwek, zarabiam mało z tych vlogów.
No jak się czujesz?
Co zrobić, żeby dodawać częściej? Ja mówię, żebyś mogła zarabiać więcej, musisz częściej doda- dodawać. Mijają dwa dni. Sylwek każe mi nagrywać codziennie.
A ja ci mówiłem, nie nagrywaj. I jak ja się czuję? Jak debil jebany, rozumiesz? Jak głupek. Zobacz. Wiesz co, nie nagrywaj sobie tak często, bo yy, za dużo czasu poświęcasz na to. A ty, a jak zrobić, żebym zarabiała więcej? No, żeby zarabiać więcej, to musisz częściej dodawać. Ale to nie jest mój nakaz, to jest odpowiedź na twoje pytanie. A ty po dwóch dniach uważasz, że ja ci każę nagrywać więcej.
Ale ja nie mówię, że ty mi każesz.
Kiedy ja ci mówiłem, żebyś porzuciła vlogi. Przed chwilą tak powiedziałaś.
Nie, często mi mówisz, że już trzeba zacząć nagrywać vlogmas. No nawet dzisiaj to mówiłeś, no kurde, nie rób za mnie wariatki. Nawet ty mi już wczoraj czy tam przedwczoraj mówisz, już trzeba zacząć nagrywać vlogmasy. Ej, naprawdę, Sylwester, bo to ty mnie stawiasz w mega dziwnym świetle teraz.
Tak. Nie, poczekaj, no to ci tu... Dobra, daj mi odpowiedzieć. Mówisz, że chcesz nagrywać vlogmasy.
Ale nie codziennie, więc w twojej definicji vlogi grudniowe, już tak na to mówmy, żeby ci też nie mieszać w głowie, nie?
Dobrze, ale... Jezu. Dobrze, dobra. Mówisz, że chcesz publikować w grudniu dwa razy w tygodniu.
Vlogmasa. Tak.
Więc ja ci dzisiaj mówię, zobacz, może warto nagrywać już, żeby później nie robić wszystkiego na ostatnią chwilę. Może warto już robić vloga grudniowego. To jest wszystko odpowiedź na twoje zachcianki.
Dobrze.
Czyli ty mówisz, Sylwku, chcę publikować dwa w tygodniu w grudniu. To ja ci mówię, żeby nie denerwować się w grudniu, zacznijmy dwudziestego listopada. Będziemy mieli w grudniu, jak się zacznie grudzień, już dwa na zapas. Wtedy człowiek nie będzie się stresował, że się nie wyrobi. I jeszcze mi się kurwa za to dostaje teraz. Dlatego ja ci mówię, może weź to, daj sobie spokój z tym.
Dobra, umówmy się tak, że ja po prostu zrobię po swojemu.
No. Ja bym chciał po prostu, że jeżeli... Bo ja, te, ja na przykład po tej rozmowie już nie wiem, co mam robić, nie? Jeżeli ty przychodzisz do mnie i mi zadajesz pytanie...
A to ty mnie zawołałeś, nie?
Tak, ale na oglądanie twojego vloga. Jeżeli ty mi zadajesz pytanie, Sylwek, co poprawić w tym vlogu? Co zmienić w montażu? To ja rozumiem, że to jest pułapka. Że ja mam mieć z tyłu głowy, aha, mam obejrzeć i powiedzieć, <gasps> najpiękniejszy jest na świecie, nigdy nie widziałem piękniejszego.
Nie, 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 super.
No ale no to dobra, zobacz. Powiedziałem ci tylko jedną rzecz. Lekko zmień wstęp. Zmieniłaś ten wstęp.
Tak.
I wyszło, ty uważasz, że poprzedni wstęp był lepszy?
Nie, dla mnie było okej, szczerze
No tak, ale
Wardęga mnie już wkurza ten
mówiąc, ale jest,
okej.
dziad leśny.
ten też jest okej.
Okay. Ale teraz mi się za to dostaje. Dlaczego? Przecież ty mi o dwudziestej trzeciej sama wysłałaś ten film i poprosiłaś o poprawki.
Dobrze, Sylwester, ale ty mnie wołasz na swojego live'a, masz oglądać mojego vloga i dalej mi mówisz, o tutaj to to, tutaj to tamto, e, tu jest za długo i tak dalej, po czym pokazujesz mi Andziaks, że ona to może montować sama, bo ona robi takie bardzo długie tam rozmowy, że tam dziesięć minut.
I no i ty to odebrałaś jako krytykę?
I wiesz, i ty mi dajesz, nie, ja tego nie biorę jako krytykę, tylko ty mi dajesz taki dysonans. Z jednej strony moje vlogi są już za nudne, a z drugiej mnie porównujesz do Andziaks, że ona to robi tak i wtedy mam mało czasu na montowanie i tak dalej.
Jezu, to nie było na zasadzie, po, źle to zrozumiałaś, to nie było na zasadzie porównania.
Więc wiesz, ty bardzo w dziwny sposób przekazujesz mi.
To było na zasadzie, jeśli chcesz wrzucać częściej, musisz robić gorszy montaż. Zasada. Jeśli twój vlog zmontowany w ten sposób zajął ci pięć dni, a chcesz robić dwa w tygodniu, tydzień ma siedem, to musisz robić słabszy montaż. A ty wszystko odbierasz jako atak. To jest to, co ja ci powtarzam od kilku tygodni. Wszystko odbierasz jako atak. Po co? Po co?
Sylwester, jeżeli ja będę robić gorzej zmontowane vlogi, to one na pewno ci się nie będą podobały, więc nie oglądaj.
O Jezu. Ale one nie mają mi się podobać. Mi się nigdy nie będzie wszystko podobać w stu procentach, bo ja po to jestem tutaj, żeby ci mówić, co można poprawić. Żaden mój film mi się nie podoba w stu procentach, bo tylko wtedy, kiedy człowiek ma krytykę jakąś w sobie, może się rozwijać. Jeżeli na laurach osiągniesz, że robię wszystko perfekcyjnie, niczego się nie da po, y, polepszyć, no to się przestaniesz rozwijać. Ja jak oglądam swoje odcinki komentarii, to widzę, kurde, tu mogło być lepiej to, tu mogło być lepiej to, tu mogło być lepiej to. Tylko wtedy człowiek może się rozwijać. Więc ty mi musisz powiedzieć, Sylwek, ja ci daję do vloga, ale po to, żebyś, żebyś mnie zaczął chwalić, bo potrzebuję tego. Natomiast jeżeli ty mi dajesz vloga i mówisz,
Nie, nieprawda. Ja ci dałam, żebyś mi zrobił poprawki, tylko że ty już po tych poprawkach, jak już jest publikacja, to jeszcze mi gadasz inne rzeczy. I na przykład teraz tutaj gadasz, że o to tak, to tak, to tak.
Jezu, Boże, tutaj to ja cię zawołałem, żeby tworzyć content na live'a, żeby się pośmiać z tego, bo ludzie pisali, aha, tutaj pies powinien mieć smycz, kaganiec, a ty to wzięłaś do siebie.
Jakby ja to wszystko wiem, Sylwek.
Żebym wiedział, że tak będzie, to uwierz mi, w życiu bym cię nie zawołał. Żałuję, że cię zawołałem, nie? Prawdziwie żałuję, że cię zawołałem. Nie wiedziałem, że z tego będzie kłótnia.
Ale ja się z tobą nie kłócę.
No tak, tak, tak. No tak to będzie. Dobra, okej.
Dobrze, Sylwester, może się umówmy, że już mnie nie wołaj na swoje live'y, skoro wychodzą z tego takie rzeczy. A ja wracam do moich spraw.
Tak się umówmy, no.
No, dziękuję bardzo.
No, wróć do swojej...
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Ja pierdolę. <laughs> Przepraszam za wszystko. Źle mi było. Biegałem po lesie. <laughs> Nie miałem zmartwień. O Boże. Nie wiem, może jestem za głupi. Ach, może ja myślę za bardzo zero-jedynkowo. Po prostu mam tak, że jak ktoś mi mówi, napisz mi, co mam poprawić, to mu piszę, co trzeba poprawić. <laughs> O Jezu.